O, jest pajong szpieg. Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z, z gry Team Fortress dwa w serii e, Ciekawe sety. Słuchajcie, dzisiaj proponuję mm, set inżyniera, czyli jednoręki bandyta plus rezerwista, a czy Boże, rezerwista, e, samosąd oraz poskramiacz. Poskramiacz również jest dobry do e, tego, e, tego setu, między innymi dlatego, że jeżeli mamy wrogie duże działka nawet, lecz nie mają zasięgu, żeby nas, że tak powiem, chycić, możemy bez problemu wziąć takie mini działko i użyć je w swoich demonicznych planach, używając poskramiacza. Między innymi dlatego, że jeżeli będziemy używać yy, yy, poskramiacza, to uwierzcie mi, że działko zostanie za duże zarąbione w bardzo szybki sposób i bardzo bolesny oczywiście. A co za tym idzie, inżynier, yy, wrogi inżynier, któremu rozwalimy to działko, no ma trochę yy, wielkie straty do odrobienia, ale okej. Plusy jednego, jednorękiego bandyty. Po pierwsze, naprawdę dużo życia dostajemy dzięki temu. Po drugie, słuchajcie, jest taki między innymi plus, że yy, praktycznie robota zrobi się sama. Zobaczcie, ja już mam na przykład dwa, dwa kile, co oznacza, że ja nic nie zrobiłem, postawiłem działko i yy, tak naprawdę yy, <laughs> jestem z tego zadowolony. Najlepsze jest również to, że samosąd może bez problemu zabić grubego, lecz teraz niestety był gruby podleczony, więc nie mogłem go jakoś dobić. Najlepsze jest to, że jeżeli również zginiemy, to nasze działko również jest, że tak powiem, aktywne i bez problemu może atakować pobliskich przeciwników. Więc tak. Hmm, wszystko powiedziałem chyba <laughs> do tego setu. Oczywiście wspominając również o tym, że mini działko buduje się niesamowicie szybko, bo taka jest prawda. To no cóż, yy, praktycznie ten set jest bardzo dobry i do obrony, i do ataku, naprawdę, do, do ataku też, znaczy do, do obrony też jest dobry. Bo ludzie twierdzą, że ta, to działko jest dobre tylko do... Yy, what the fuck? I zawsze tak jest, że walnie headshota. On sobie idzie dalej, nie, nie zwracając uwagi na moje działko, ale headshota mi da. Wracając. Eee, kurczę, ja, ja na czym stanąłem, bo zapomniałem. <laughs> Jak sobie nawala, nie wierzę. O mój Boże, ten medyk go nie widzi, naprawdę. Spy seven my sentry, trudno. O właśnie, zapomniałem przecież, co, skąd uzyskać takie kryty, krytyki od w tym samosądzie. Otóż, jeżeli na przykład zabijemy naszym mini działkiem przeciwnika, bądź yy, będziemy mieć asystę mini działkiem, dostajemy właśnie yy, krytyki na nasz samosąd. Jak to działa? Jeszcze raz. Yy, Jeżeli mamy zabójstwo, dostajemy dwa krytyki. Jeżeli będziemy mieć yy, asystę, dostajemy jednego krytyka. Słuchajcie, dobrze wiemy, jak w Team Fortress yy, są rzadkie krytyki. Więc... No, myślę, że mi ucieknie, co? Więc yy, ta broń, ten set jest po prostu O P. Naprawdę, słuchajcie, jest yy, po prostu z overpower, czyli jest po prostu za silny w, w tej grze. Sam w sobie nawet yy, ten... Sam... Jezus, ile ty człowieku wytrzymujesz? Nie rozumiem. Pamiętajcie, macie kłopoty... Jezus, jak on mnie denerwuje! Macie kłopoty, wyjmujecie szybko... Yy, nie, bierzecie P D A, niszczycie swoje mini działko, które jest aktualnie aktywne. Niszczycie je, potem budujecie, jeżeli macie kłopoty, nowe mini działko i wtedy powoduje to praktycznie, yy, że przeciwnik musi się skupić i na was, i na mini działku, więc, że tak powiem, przeciwnik ma podwójne kłopoty wtedy. No ale okej, ja sobie pójdę tędy, żeby zrobić jakieś plecy oczywiście, bo mnie ten scout zaraz znowu zabije. I znowu z tego cholernego bata. Jak on mnie denerwuje. Ogólnie jak gram w gry w T F A, to niesamowicie się czasami denerwuję. No i patrzcie, co to ma być za gra. Ja sobie nawala, a inżynier sobie buduje bez problemu działko. Dlaczego ja tak nie mam? Okej, spokojnie. Zaraz wyjdziemy. Aha, na overu wszedł spisio. Czemu nie mogę zbudować działka? Nie rozumiem. Dobra, zbudowałem działko. Ech, no cóż, yy, mam nadzieję, że jakoś między, mniej więcej pokazałem wam, że ten set naprawdę jest fajny, tylko trzeba go, że tak powiem, trochę jednak polubić, trochę sobie, sobie nim pograć. Masz gnoju gin teraz! <laughs> O fuck, idzie gruba Pulvers. Pulvers moda tutaj. No widzę. Jak dobrze widzicie, jak zauważyliście, krytyki również zadają z bliska nawet do dwustu obrażeń. Może nie aż dwieście, ale do dwustu obrażeń. O fuck, nie jest dobrze, nie jest dobrze, mam tylko jednego krytyka. O, to było piękne kombo, słuchajcie. Nic nie mówię, ponieważ nie wiem, co mam teraz do końca powiedzieć, słuchajcie. Jeszcze o tym secie. Bo samo mini działko jest strasznie O P. Między innymi dlatego, że trudno jest je trafić oraz między innymi dlatego, że yy, bardzo szybko się buduje, a poza tym pociski jego pociski wystrzeliwane z mini działka są naprawdę nawet silne. Jeżeli to się nawet uzbiera za przeproszeniem do kupy, to zbierze się nawet duża ilość obrażeń. Co za tym idzie, szybka nawet śmierć. Nawet. Nie mówię, że o Jezus, ile grubasów, oczywiście mnie zabiją. Ale mają team grubasów. Naprawdę sobie... Sobie to przemyśleli. No i raczej to przegramy, no bo nasza drużyna jest taka mądra, że no... Cóż. Gruby Mateusz, no Mateusz. Mateuszu, jesteś genialnym graczem Team Fortress dwa. Graj dalej.
Chętnie, ale nie żyje, wiesz, soldier. Okej, no i chyba to będzie tyle. Chociaż może jeszcze jedna rundka, jeżeli się uda. Będzie jeszcze jedna rundka? Będzie. Okej. Hmm. Poczekamy spokojnie, bez problemu. Ja coś może jeszcze powiem na temat jednego, jednorękiego bandyty oraz samosądu. Oraz nawet poskramiacza. Yy, nie wiem, czy wiecie, jeżeli użyjemy poskramiacza na naszym działku, to szybkość wystrzeliwanych pocisków w, z mini działka jest szybsza. Oczywiście z dużego działka również, ponieważ yy, po prostu poskramiacz powoduje, że przyspiesza szybkostrzelność naszego mini działka oraz działka. No i co się patrzysz? Patrzcie na tego okularki prowizyjne. Boże, jak ja je uwielbiam. Żartowałem. Nienawidzę ich. <laughs> O, mój ziomek, mój secik, mój secik, tak. Znaczy no, nie masz wąsów. Wąsów. Jeżeli gracie inżynierem w ataku na tej mapie, proponuję wam iść tą stroną, ponieważ jeżeli pójdziecie tu się do Hama wyrąbiecie, to od razu was zabiją, bo tam pewnie ich jest z dziewięciu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No, czyli prawie wszyscy tam będą. A tutaj może będzie jeden, może góra dwóch graczy, a może nawet zero. O, jest pajong szpieg. <laughs> No i co no, jest sobie szpieg, mówi do mnie, mówi do mnie, cześć, cześć, a ja normalnie, Jezus Maria, dlatego się gram, uwielbiam grać w T F a. Już grubasy zasrane będą nawalać we mnie. Boże, jak ja tego nie lubię. Gorzej z tym P M A, no tak, nawalaj z tego swojego P M A. Nawalaj, nawalaj. Dobra, wracając. Scout, nie żyjesz. O, Jezu, ile was tu jest. Yy, czemu nie mogę? Aha. Pamiętajcie również, je-, jeżeli wam, yy, szpieg zasapował mini działko, to nie możecie go rozwalić i szybko zbudować nowe. Ze względu na to, że no jeżeli mini działko jest sapowane, yy, to musi zostać zniszczone właśnie przez saper. Lol. To musi zostać zniszczone przez saper, między innymi dlatego, że, y, gracz, który, y, zasapował dane działko, musi otrzymać punkty za zniszczenie je. Więc tak czy siak nie zniszczymy, y, działka P D A. Giń P D A. Giń, giń, proszę cię. Nie bądź taki niemiły i zgiń. Zgiń, zgiń, dziękuję. Byłeś strasznie miły i hojny. No wiecie co, na pewno nie skończę tego szybko, <clears throat> dlatego za chwileczkę będziemy kończyć ten odcineczek. Tak już nawet długo go kręcę. Będzie się bardzo długo renderować. O, i w takiej sytuacji wybierzemy i wyjmujemy, yy, Boże, wyjmujemy poskramiacz i po prostu czekamy na naszą ofiarę. Znaczy ofiarę. Jeżeli po prostu jest to gruby, to uwierzcie mi, że poskramiacz również zapewnia nam tarczę naszemu mini-działku. Za tym idzie gruby... O, i jest teraz działko i może je zarąbę. O, zarąbał. Ale nie, chodź tu gnoju. Ma być headshot. <laughs> <laughs> Nie, bo chciałem wam pokazać, słuchajcie, jak naprawdę jest efektywny poskramiacz z mini działkiem na duże działka, które nie mają na zasięgu. Okej, jeszcze jedna śmierć z mojej strony i kończymy ten odcineczek. Nie mam pojęcia, co nakręcę w następnym, ponieważ, no cóż, nie mam pomysłu. Nie mam kompletnie pomysłu. Jeszcze to przemyślę dokładnie. A zauważyłem, że odtłuszczacz plus rezerwista się wam naprawdę spodobał już w ciągu... Ej, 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 coś... Aha. W ciągu jednego dnia ten filmik osiągnął bodajże chyba sześć lajków. Co bardzo mnie cieszy, bo pod innymi filmikami na przykład tylu lajków nie ma. Co po prostu, po prostu zobaczyłem, nowa seria, ludziom się podoba. Okej, super, będziemy kręcić, skoro wam się to podoba. Może czegoś się przy okazji dowiecie, jeżeli ktoś gra w Team Fortress, powiedzmy pierwszy, albo nie wiedział o tym. Po prostu. Poskramiacz i jedziemy. Bum, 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 bum. O, żeż ty, to jest ten szpieg, no naprawdę. To było niemiłe z twojej strony. Dobra, miała to być moja ostatnia śmierć, więc bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Yy, obejrzyjcie również yy, filmiki z Halloween, które tutaj macie teraz tutaj na górze po prawej i na, na górze po lewej. Tu jest, na górze po lewej jest pierwszy odcinek, a na górze po prawej jest drugi odcinek. Jeżeli jeszcze go nie oglądaliście, to polecam do, do, do oglądnięcia. Yy, słuchajcie, bardzo wam dziękuję. Yy, następny odcineczek będzie za, no nie wiem, zależy jak będę mieć czas. Na razie jest weekend, to może faktycznie będę, może nakręcę ten odcinek i wsadzę na YouTube'a. Okej, nie przedłużając, dzięki wam wielkie i cześć.